Siemanko, dobrzy ludzie. Na początku pozdrawiam Hubercika z YouTube. Jestem we Francji. Pozdrawiam wszystkich widzów, kurwa, Bronasa, Bronas, trzymaj się, chłopaku. Pozdrawiam ciebie tak samo. Tu jest chłopak, który jest też na ulicy.
Essa!
Jest też na ulicy. Jestem w Paryżu. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zadowoleni. Słyszałem, że ludzie pytają gdzieś o mnie, widzowie i tak dalej na YouTube. Fajnie. Cieszę się bardzo. Musiałem gdzieś opuścić Holandię. Wbijam chuja w te kurwy, wbijam chuja w te kurwy, ale gdzieś pewnie odwiedzę Hubercika. Odwiedzę Hubercika pewnie na Holandii nie od... I ten, i wszystko będzie ok. Także wiem, że bo Hubert mi dzwonił i mówił właśnie, że pytacie o mnie. Cieszę się tak samo bardzo, że gdzieś tam ludzie dopytują o mnie. Mam nadzieję, że Hubert będzie tu we Francji. Nagra też parę fajnych filmików dla was. Wielkie yo dla Huberta. Oczywiście dla Bronasa. Pozdrawiam Bronasa tak samo. Pozdrawiam wszystkich też, tych, którzy kurwa na to zasługują. Z Tilburga. Pewnie Hubert też pozdrowi ich ode mnie. Jest dobrze, no póki co jest dobrze, nawet nie myślę stąd wyjeżdżać. Mam nadzieję, że gdzieś tydzień, dwa, tydzień, dwa i będę leciał albo na Hiszpanię, albo będę jechał na Niemcy, no także czekam na Huberta. Hubert jest dobrym człowiekiem, żebyście wiedzieli, jest dobrym człowiekiem. Nie myślcie, że on wykorzystuje bezdomnych, on nie wykorzystuje bezdomnych, bo Hubert daje więcej od siebie niż podejrzewam, że zarabia. A nawet jeśli sobie zarabia, to uważam, że jemu się to należy, bo jeśli nie Hubert, to nikt nie będzie znał problemu ludzi bezdomnych za granicą. Także wydaje mi się, że to jest priorytet tak naprawdę. Hubcio, pozdrawiam cię serdecznie.
Pozdrawiamy, Essa.
Także czekam na ciebie w razie W, to jeszcze gdzieś pewnie do następnego tygodnia tu będę, Hubert. Francja jest fajna, Paryż jest fajny i ten, i co mogę więcej powiedzieć? No ludzie, trzymajcie kciuki za mnie, trzymajcie kciuki za ludzi bezdomnych ogólnie za granicą,
Tak, cały czas.
bo los płata figle i to nie jest tak, że ludzie są bezdomni, bo czasami sytuacja tego zmusza. No wiadomo, Holandia to narkotyki i tak dalej, i tak dalej, ale bądźmy dobrej wiary. Ja wierzę w ludzi i myślę, że wszyscy po prostu wyjdą na prostą, że wyjdą na prostą, że Że Hubert im w tym pomoże, a Hubert pomaga bardzo dużo ludziom i także nie myślcie, że Hubert tylko zarabia na tych jebanym YouTubie, bo on po prostu robi to, żeby mieć pieniądze, no to logiczne, no ale też robi to po to, żeby nagłośnić sytuację ludzi bezdomnych i ten. Dzięki ci, Hubert, wielkie, wielkie yo. West Side oczywiście, Tupac. I czekam, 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 kurwa, lajkujcie, lajkujcie, subskrybujcie, bardzo proszę, bo to jest ważne dla mnie, dla niego tak samo i dla ludzi, którzy są na ulicy, nie? Także pozdrawiam serdecznie, Grzybek z tej strony.